Ulubiona karma twojego pupila szybko znika? Znów zapomniałeś zamówić na czas psie przysmaki? W subskrypcji Animalo cykliczne zakupy masz z głowy. To my będziemy pamiętać o tym, kiedy, co i gdzie dostarczyć dla ciebie i twojego pupila. Podczas zakupów w sklepie animalo.com.pl wybierz opcję w subskrypcji. Dzięki profesjonalnemu kalkulatorowi zmierz, ile karmy i na jaki czas potrzebujesz. Złóż zamówienie i idź pobawić się z twoim pupilem. Od tej pory to Animalo będzie pamiętać o zamówieniu i dostawie karmy na czas pod twoje drzwi. Subskrypcję możesz w dowolnym momencie modyfikować lub anulować. Zamawiając w subskrypcji, zyskujesz dodatkowe rabaty i gromadzisz środki pieniężne na swoim koncie cashback. Z subskrypcją Animalo zawsze spadasz na cztery łapy. Wskakuj już dziś na animalo.com.pl.